Dzień dobry. Drugą gwiazdą z znaku Raka jest Alhena. Ona znajduje się mniej więcej w 27 minucie 10 stopnia Raka, w związku z czym koniunkcja ze Słońcem dotyczy osób urodzonych mniej więcej między 29 czerwca a 1 lipca. Jeżeli chodzi o naturę tej gwiazdy, to jest to taka mieszanka Jowisza z Wenus i sama w sobie daje miłość do sztuki i luksusu, aczkolwiek i tak samo dążenie do życia w luksusie. Jeżeli mamy tutaj koniunkcję ze Słońcem, to wtedy ogólnie rzecz biorąc nasze życie jest właśnie bardziej komfortowe. Gwiazda jest w pierwszym dekanacie, o którym mówiłam w poprzednim filmie, więc nie będę się powtarzać, w prezentacji będzie powtórzenie. Jest też w drugiej piątce. Druga piątka znaku Raka oznacza próżność, ale też mądrość, romantyzm i skłonność do ryzyka na wszelkich polach. I także pewien jednak umiar w tym ryzyku, jakieś takie ryzyko, ale trochę jednak skalkulowane. Stopień ósmy Raka oznacza pracowitość, ostrożność, praktyczność, dalekowzroczność, spryt, dążenie do postępu, też dar oratorski i talenty do zawodów związanych z prawem. Adwokat, sędzia, no ktoś, kto musi dużo i mądrze mówić. Jeżeli chodzi o negatywne aspekty planet znajdujących się w tym stopniu, to wtedy dają nam one nadwrażliwość, niezdecydowanie, nieśmiałość, brak ambicji i wrogość ze strony sąsiadów albo krewnych. Stopień dziewiąty Raka tak samo daje nam pracowitość, też wytrwałość, stanowczość, wiarygodność, surowość, silną wolę, ale też możemy liczyć, że na starość zdobędziemy wysoką pozycję społeczną i spory majątek. Jeżeli planeta znajdująca się w tym stopniu jest negatywnie aspektowana, no to możemy się spodziewać, że będziemy dość skryci, nie za wiele będziemy mieli zainteresowań, ale skupieni będziemy na rodzinie, domu, takich codziennych, zwykłych, szarych obowiązkach. I też będziemy raczej preferować samotny, taki zamknięty tryb życia. I to wszystko, jeżeli chodzi o gwiazdy Alhena. Dziękuję bardzo, zapraszam do oglądania kolejnych filmów i do subskrybowania kanału. Do widzenia.